Czym się różni wykorzystanie Excela i low code w firmie? Które rozwiązanie jest lepsze i na jakim etapie?
No, różni się diametralnie, to jest przepaść. Ja jestem miłośnikiem technologii low code, także raczej wszyscy się domyślą, za jakim rozwiązaniem będę optować. Aczkolwiek może zacznę od metafory, bo każdy z Was, kto budował się albo buduje się systemem gospodarczym, domek, tak, jednorodzinny, to wie, że cokolwiek zapytamy budowlańca, to on powie, że tu się da piankę, nie? Czyli każdy problem, jaki mu zgłosimy, to on powie, że tu się psiknie piankę i będzie się trzymało, nie? I będzie dobrze, będzie pan zadowolony. To tak myślę, że tak samo w wielu firmach jest, gdzieś się pracuje w biurze, na jakimś pakiecie biurowym i że tu zrób Excela, tu zrób arkusz, albo tu zrobię arkusz Excela i będzie wszystko git, nie? Zestawienie, jakiś arkusz danych i będziemy tutaj uzupełniać, pracować i tak dalej. Także ciężkie zadanie, żeby przekonać do low-code'u względem Excela, bo Excel jest wszędzie i wszędzie się nim wszystko załata, tak? Excel ma największą zaletę taką, że on przyjmie wszystko, czyli nie musimy za dużo główkować, tam możemy wpisać każdą rzecz i on to zanotuje i zrobimy to w jakiejś postaci tabelarycznej. Nie? Mało tego, możemy sobie posortować, czy możemy sobie zrobić jakiś wykresik. Także Excel ma tą olbrzymią zaletę, że rzeczywiście jest do wszystkiego, no ale jak do wszystkiego, to i do niczego, tak? To znaczy jego największą wadą jednocześnie jest to, że przyjmie wszystko, nie? Jeśli chodzi o systemy informatyczne, to jest ta zasada garbage in, garbage out, czyli jeżeli wpisujemy śmieci, to i z systemu będziemy mieć śmieciowe informacje. I z takimi Excelami się spotykamy w firmach, także że często migracja z arkusza Excela jest częścią jakby procesu wdrożeniowego, no i tam, co tam jest wpisane w tych arkuszach, to woła pomstę do nieba. No na tym się nie da pracować, tak? Czasami jest decyzja, żeby te dane przepisać od zera, ponieważ nie ma żadnej walidacji danych. W przeciwieństwie do oprogramowania low-code, gdzie możemy sobie ustawić dokładnie typy pól, zasady walidacji, reguły biznesowe, co może przyjąć system, co może nie przyjąć, czego nie może przyjąć, to w Excelu wpisujemy cokolwiek i nie mamy później żadnej nad tym kontroli, nie mamy żadnej statystyki danych, żadnego porządku, nie możemy nic z tymi danymi właściwie robić dalej, no bo po prostu jest za dużo błędów. Także tutaj ta jakość danych to jest olbrzymia różnica. Drugą rzecz, jaką bym wymienił, jeśli chodzi o porównanie takich systemów, nazwijmy Excel systemem czy aplikacją, to jest zarządzanie dostępem, czyli uprawnienia, przepływ tych informacji między ludźmi w firmie, tak? To się i tak troszeczkę poprawiło, bo dawniej, kiedy były tylko offline'owe arkusze Excelowe, no to te pliki trzeba było jakoś przesyłać sobie mailem, pilnować, kto ma najnowszą wersję, tak, czy udostępniać sieciowo, gdzieś tam w sieci lokalnej. W momencie, kiedy weszły te pakiety chmurowe Microsoftu Office 365 czy Google'a, no to mamy już możliwość online współredagowania tych arkuszy, ale nadal nie mamy żadnego wpływu, kto co może tam wpisać. Już można śledzić historię, kto co edytował, ale nie możemy ograniczać, że na przykład tą kratkę albo te kolumny może wypełniać tylko ta osoba, inne dane może wprowadzać tylko ta osoba. Nie ma mowy o utajnieniu niektórych na przykład puli informacji. W low-codzie to wszystko można robić, w dobrym low-codzie. Na przykład w BS4 Core, który oferujemy, można wręcz ograniczać dynamicznie, zależnie od roli osoby, czyli przykładowo mamy zlecenie serwisowe i jest tam wskazany serwisant, który zajmuje się obsługą tego zlecenia serwisowego i program wie, że jeżeli ktoś tam jest Kowalski wskazany w tym polu, to on ma inne uprawnienia do edycji tego zlecenia serwisowego niż inni serwisanci, którzy teoretycznie są na tym samym stanowisku w firmie, ale nie są wskazani w tym zleceniu jako odpowiedzialni za to zlecenie, tak? Także uprawnienia to jest olbrzymia przepaść. No i w momencie, kiedy mamy RODO, kiedy mamy potencjalnie gigantyczne kary i tak dalej, no to tutaj musimy wykazać jako decydenci, jako zarząd, że staramy się, tak? Bo z RODO jest tutaj to oczywiście temat pewnie na osobną audycję, ja nie jestem specjalistą od RODO, ale tam są te kary dynamiczne, czyli nie ma tak, że jest jakiś cennik, że 500 zł za to, tylko po prostu my musimy udowodnić jako menedżer, czy jako właściciel, czy prezes, że dołożyliśmy odpowiednich starań stosunkowo tak dużych, jak wrażliwe są te dane, czy ilość tych danych, tak? Jeżeli my pokażemy, że my mamy dane, nie wiem, klientów, gdzie jest na przykład są ich PESEL, nie daj Boże, czy coś w tym rodzaju i to mamy w Excelu, gdzie każdy w firmie może sobie w tym Excelu grzebać i ma dostęp, no to tutaj lepiej łapmy się za portfel w razie kontroli GIODO, tak? Także uprawnienia to jest druga rzecz, którą bym wymienił. Możemy iść dalej, jeśli chodzi o różnice. Mamy różnicę, jeśli chodzi o w ogóle budowanie, tutaj troszeczkę techniczne to jest, ale relacji między danymi, tak? Arkusz to jest bardzo prosta taka macierz, tak? Mamy kolumny, wiersze, tak? Ale już powiązywanie danych pomiędzy arkuszami poszczególnymi już jest problematyczne, to znaczy mamy, nie wiem, zrobimy sobie arkusz klienci, zlecenia, tak? Zrobimy sobie arkusz na jakieś inne zamówienia, ale już powiązać dynamicznie, że wchodzimy na przykład do karty klienta i widzimy wszystkie jego zamówienia, No można robić dedykowany arkusz na każdego klienta, tylko spróbujmy, dopóki tych klientów jest 5, jest ok. Jeśli jest 500 i 15 pracowników, no to powodzenia. Tutaj dobre oprogramowanie elastyczne, które pozwoli nam te struktury danych zaprojektować i powiązania między nimi, to jest kluczowe. Troszeczkę tutaj zahaczamy o technologię baz danych, tak? Ale low-code nie wymaga od nas znajomości SQL-a czy tutaj relacyjnych baz danych, tak? Nie musimy wiedzieć, co to są, nie wiem, indeksy na polach, klucze, primary i tak dalej. Po prostu sobie to robimy intuicyjnie, konfigurujemy, że na przykład mamy kartotekę zlecenia, a w nim jest pole na wskazanie na przykład odbiorcy zlecenia albo firmę transportową, która będzie obsługiwać to zlecenie, tak? Także te relacje między danymi na pewno ładnie można definiować. Czwartą różnicą, jaką bym wskazał między takimi systemami, to jest interfejs użytkownika, tak? Oczywiście z racji tego, że Excel jest bardzo, czy arkusze kalkulacyjne są bardzo popularne, no to niemal każdy je zna, tak? Podstawowe operacje potrafi wykonywać i wie, jak obsługiwać arkusz. Ale jeżeli chcielibyśmy ukryć więcej funkcji w takich arkuszach, czy więcej różnych informacji, to już poruszanie się po tych arkuszach, poruszanie się po formułach robi się skomplikowane. W low-code możemy zdefiniować różne, także wzory matematyczne, czy także jakieś formuły logiczne, których po prostu użytkownik nie musi znać, nie musi ich widzieć, po prostu program prowadzi za rączkę i każdy użytkownik jest w stanie w momencie już, kiedy siądzie do programu, niemal od razu na tym pracować bez jakichś dodatkowych szkoleń, bo ma ograniczoną ilość pól, ograniczoną ilość przycisków, jest aplikacja prowadzi go, jak powinien wypełniać dane, gdzie powinien kliknąć w danym momencie, że na przykład na danym etapie procesu obsługi klienta ma tylko takie dwie możliwości, albo cofnąć się do poprzedniego kroku, albo przejść do następnego. Tak? Nie ma 100 zakładek, gdzie on musi wiedzieć, że teraz ma wejść w inną zakładkę, gdzieś tam wypełnić jakieś pole, bo gdzieś jest formuła i coś mu wyliczy. Także zdecydowanie Excel nie nadaje się według mnie do obsługi jakichkolwiek procesów biznesowych. To jest tylko po prostu arkusz na wprowadzanie danych, który nie prowadzi przez żaden proces i tutaj Excel bym skreślał do takich zastosowań, w przeciwieństwie do low-code'u. Jeszcze jedną różnicę dramatyczną bym wskazał między Excelem a low-codem, mianowicie oprogramowanie low-code, takie kompleksowe, rozbudowane jak BS4 Core, ono nie tylko pozwala wprowadzać dane, takie nazwijmy to arkusze z informacjami, ale wspiera też komunikację w firmie. To znaczy w Excelu możemy zrobić arkusz i udostępnić komuś link do tego arkusza, czy wysłać ten plik, tak? Tutaj w oprogramowaniu low-code możemy od razu z tych informacji, które są wprowadzone do systemu, zrobić użytek w postaci automatycznych maili do klienta, powiadomień do pracowników, załączanie tych informacji gdzieś do jakiegoś komunikatora, czyli Mamy szybkie przełożenie z tych danych, które gromadzimy, na komunikację w firmie, komunikację z klientami, a w przypadku Excela po prostu trzeba to przepisywać wszystko.